Okej, witam się z Wami bardzo serdecznie na wyczekiwanym rozdaniu. Przepraszam Was z góry bardzo serdecznie za to, że to się przeciągnęło aż prawie 1000 subskrypcji dalej, ale to jest tylko dzięki Wam, bo gdyby nie to, że Wy tak dużo i tak szybko mi subskrybujecie, za co Wam bardzo, bardzo z całego serca dziękuję, to by się tak szybko nie wydarzyło. W międzyczasie pojechaliśmy do Zakopanego, do Krakowa i to tak szybko, wiecie o co chodzi, to tak szybko, znowu to mówię, wiecie o co chodzi. <laughs> Pozdrawiam Was dziewczyny, <laughs> Wy to wyłapałyście i teraz ja za każdym razem jak to powiem, to mówię, matko, znowu to powiedziałam, ale okej. No i straciłam wątek, jak to ja, straciłam wątek, ale się ugrzałam, matko, się wysztafirowałam jak szczur na otwarcie kanału, żeby tak ładnie wyglądać. Coś mi tu sterczy. Dobra, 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 słuchajcie. Okej. Sukienusię zaraz Wam pokażę, bo sobie kupiłam fajną ostatnio. W Sinsayu są prawdopodobnie takie same. Nie wiem, jaka to jest firma, ale zaraz Wam pokażę, bo bardzo fajnie się nosi. Jak ktoś jest większych rozmiarów, tak jak ja, to ona jest po prostu idealna. Od czego tu zacząć? Mam nadzieję, że Wam się wszystko... Matko, tu mi cycochy coś wychodzą. Od czego tu zacząć? Mam nadzieję, że Wam się wszystko spodoba. Za każdym razem ja nie mam pojęcia, co Wam wybrać. No i teraz wybierałam taką kolorystykę, żeby po prostu, no nie wiem, czy Wam będzie pasowało, ale wybierałam taką kolorystykę, żeby mniej więcej to wszystko do siebie pasowało. Jakieś tam jeszcze kosmetyczki, może coś jeszcze dorzucę, zobaczę, czy zdążę cokolwiek kupić. No, więc już Wam pokazuję. Pierwszą rzeczą, którą zakupiłam, tylko przepraszam, ale nie ma metki. Ja mam taką samą, bo wczoraj przy kasie pani mówi, nie ma metki, nie ma tam z metkami. Ja mówię, chyba są. No i ta druga przyniosła z metką. Ja mówię, to da mi pani tą z metką, bo to do rozdania, a ona, a możemy zostawić, bo nie będziemy miały jak nabić kodu, więc dlatego jest bez metki. Zobaczcie, uwielbiam ją. Możecie sobie położyć na stolik, możecie sobie ją położyć sobie ją gdzie? Na ścianie. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda na ścianie. Ostatnio widziałam, że właśnie takie podkładki na stół wieszają na ścianach. O wow, uderzyłam się aż w nos. Dobra. Okej. Jak mamy taką podkładkę, tadam, to mamy liścia. Można sobie powachlować, można dostać z liścia. Ojej, no ale jak to daje, jakbyście wachlarzem się wachlowali. Chyba będę się jeszcze wachlować nim. Ja mam takiego samego. Czemu kupiłam drugą rzecz taką, jak ja mam?
No, ja mam takiego samego, możecie sobie go wstawić ładnie do wazonu, możecie przywiesić na ścianie, możecie po prostu położyć na półeczce. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie będzie wyglądało. Wystarczy tylko, że kupicie kilka gadżetów podobnych i będą one pięknie wyglądały. Nie wiem, czy mówić Wam ceny, pewnie wiecie. Nie, nie mówię Wam, pewnie wiecie, to jest na przykład już z metką, tamto jest bez metki, ale na pewno nie jest używane. Więc tu mamy drugą rzecz, mamy takiego liścia. Trzecia rzecz to będzie rameczka, tam taradam, ale też jest nieowinięta, jest bez ceny, bez folii, bo folia była porwana i ja ją po prostu zdjęłam. Nie pamiętam, ile kosztowała, ale tu mamy taką ramkę, więc jak już widzicie, wszystko będzie pięknie, spójnie do siebie pasowało. Odkładamy. Co jeszcze mamy z takich dekoracyjnych? Z takich dekoracyjnych mamy taki świecznik i tak samo ramka, jak i ten świecznik. Ja po prostu się ogromnie tego boję, że to się zbije. Postaram się zafoliować to wszystko fajnie, żeby to się nie pobiło, żeby to wszystko do Ciebie, do tej osoby, która wygra to rozdanie, żeby to dojechało bez problemu. Będę się modlić o to, żeby to wszystko dojechało bez problemu. Zobaczcie, taki świeczniczek, to są wszystko nowości. Dokupicie sobie fajną świeczuszkę. 14 cm wysokości. Tak wygląda. No, fajne, one są teraz w Pepco i nie wiem, czy sama sobie nie kupię. No i świetna rzecz, którą naprawdę, wiecie co, ja myślałam, żeby sobie zakupić, ale dopiero jak kupiłam go do domu, bo oczywiście w Pepco widziałam go już tyle razy i sobie myślę, a po co, a na co, a takie wiecie, o co chodzi. Przechodziłam po prostu tylko tyle, że wam do przeglądu wrzuciłam. No fajny jest fajny, ale jakoś mi się nie przydawał. Ale teraz jak zobaczyłam, postawiłam go na komodzie, bo wiecie, wczoraj przyjechałam z zakupów, postawiłam go na komodzie, to sobie myślę, no pięknie wygląda, zobaczcie. Tu jest jakoś tak, wiecie, ale to jest po prostu ze sznura i to musi tak być zakończone, ale sobie stawiacie tą stroną i on wygląda prześlicznie. Taki. Jaki to kolor? Nie biały, tylko to jest taka kość słoniowa, o, bym powiedziała. Z taką przykryweczką, ciach pyk, tu macie cenę. Nie wiem, czy wam cenę... <clears throat> Przepraszam, nie wiem, czy ceny wam odczepiać, czy nie. Piszcie od razu może, czy wam to przeszkadza. I tak wiecie, ile to kosztuje, bo ja to w przeglądach pokazuję. A najwięcej pokazuję z Pepco, więc postanowiłam zakupić te wszystkie gadżety w Pepco. Jest taki, powiem Wam, że naprawdę stabilny. I nawet jak moja mama przyszła i mówi, o jeny, a skąd masz taki kuferek? I mówi, naprawdę nie za drogie pieniądze, a bardzo fajnie się prezentuje. On jest cały ze sznurka. Świetny, naprawdę, świetny. Jak ktoś ma maszynę, może kupić sobie tylko taki sznurek i po prostu zobaczyć. Na YouTubie jest bardzo dużo Bardzo dużo takich DIY, gdzie można podpatrzeć, jak oni to robią. Po prostu jest przepiękne. Nie wiem, czy sobie nie zakupię. Dobra, i z takich dekoracyjnych rzeczy do domu to będzie już chyba wszystko. Może jeszcze coś zobaczę, może jeszcze coś mi się uda dokupić, ale zależy, jak to będzie z czasem, bo teraz wiecie, jak jest, teraz będą po prostu wyprawki szkolne, szkoła i tak dalej, i tak dalej. Dobra, następną rzeczą, którą zakupiłam, to jest maseczka, zawiera dwie maseczki. Dwie maseczki. Rozpieszczająca kolekcja. Uuu, zobaczcie, takie maseczki. W takim opakowaniu maseczek, rozpieszczająca kolekcja maseczki do twarzy, cera odwodniona, sucha, mieszana, podrażniona, wrażliwa, zestresowana. Cudownie. Ja tutaj sobie otworzę, ale oczywiście tutaj można po prostu sobie zajrzeć. I tu macie, jak widzicie, dwie maseczki. Dwie maseczki, poczytajcie sobie. Teraz nasze cery są poodwadniane z racji tego, że słońce mocno pali, to fajnie będzie użyć sobie taką maseczkę. No, tutaj możecie z tyłu sobie poczytać, z czego to jest. Na dzień i na noc. Nie wiem, co to oznacza, że tutaj jest księżyc i słoneczko na dzień i na noc. Jak na noc? Aha, bo to w kremie. No dobra, okej. Trzeba po prostu poczytać. Następną maseczkę mam super nawilżająca maseczka żelowa do każdego typu cery. Kwiat brzoskwini, kwas hialuronowy. Uuu, to coś dla nas, do naszych kurzych łapek. Więc tu macie również dwie maseczki. Odkładam. I tu jeszcze wzięłam tak na szybciocha w Rossmanie Tołpa. Nie używałam tej firmy nigdy. Zobaczcie. Dajcie znać, czy to jest dobra firma. Urban Garden. Hydroserum ochronne do rąk i paznokci. Nawilża i poprawia wygląd dłoni i paznokci. Natychmiast się wchłania. Takie tu mamy informacje, 100 ml takiego kremu. Myślę, że to jest fajne. Nie musicie nic odkręcać, wyciskać, tylko sobie tutaj po prostu aplikujecie, rozcieracie. Nic tam, żadne bakterie nie wprowadzają się z powrotem. Jest konsystencja taka płynna, taka dosyć gęsta, w białym kolorze. Więc tutaj kremik do rąk. Dużo z Was robi jakieś przetwory, jakieś ogrody i tak dalej. Ja tak samo, więc kremik na pewno nam się przyda. Co ja bym chciała jeszcze Wam pokazać? Jeszcze zakupiłam Wam taki prześliczny naszyjnik w Rossmanie. Kurczę, jak Wam to pokazać? O tak. Ale słuchajcie, już Wam to pokazuję. On się tak, kurczę, nie wiem, czy będzie widać. Wiecie, o co chodzi? To są kółeczka i one tak się w jedną całość zbierają.
O, takie kółeczka, widzicie to? Pyk! I one się pięknie układają w jedną całość. Ja myślałam, że to jest jedno całość sklejone, ale nie. Bardzo fajne w kolorze złotym. W kolorze złotym. Zastanawiałam się, czy wziąć w złotym, bo większość z Was woli srebro. No, ale ten akurat rzucił mi się w oczy i myślę, że Wam również się spodoba. Jak nie, to po prostu może zostawię tutaj tą etykietkę. Może komuś sprezentujecie, jak Wam się nie będzie podobał. No i dobra, to chyba już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobają prezenty ode mnie. I co tu wymyśleć, jakie hasło, żebyście dały w komentarzu. Może lato, lato, bo jeszcze jest lato, to może piszcie lato, piszcie jakiś fajny komentarz, czy Wam się to podoba, czy nie. Damy czas 2 tygodnie. Dzisiaj mamy wtorek, czyli za 2 tygodnie do następnego wtorku. Piszcie w komentarzach rozdanie. Zapraszam Was również na mój Instagram, również Facebook, żebyście zaobserwowali moje konta, lajkowali, komentowali. Będzie mi bardzo miło, jak będę widziała, że tam też jesteście ze mną. No więc tak, pamiętajcie, że musi być ktoś, kto bierze udział w rozdaniu, musi subskrybować mój kanał, bo to jest, no to jest taki pierwszorzędny i zapomniałam słowa. No, po prostu musi subskrybować kanał, żeby dostać tę nagrodę. Ja później to będę weryfikować, później będziemy losować i będziemy sprawdzać, czy właśnie spełniacie te wymogi. O, tak pięknie powiedziałam. I zaraz Wam pokażę tą sukienkę. Trochę tu się ufajdoliłam, ale jest naprawdę fajna. Jest naprawdę fajna. Trochę stanik zmieniłam, bo taki sobie drugi kupiłam. Tu <laughs> mam rozpięte, bo ostatnio w niej chodziłam. Tu możecie sobie na guziczek, możecie sobie tak podwinąć, jak jest troszeczkę cieplej, ale za chwilę Wam wszystko pokażę. Zastanawiam się, czy ja powiedziałam wszystko już o tym rozdaniu, ale chyba tak. Także pamiętajcie, subskrypcja, lajki pod tym filmikiem udostępniajcie i pamiętajcie o haśle. Hasło to lato. Czekam 2 tygodnie i będziemy losować. Już się nie mogę doczekać. Ostatnio jak było rozdanie, to pamiętam, że pani w mailu mi odpisała, że bardzo jej się podobają prezenty ode mnie, że wszystko jest trafione, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że teraz będzie również tak samo, bo to jest bardzo miłe, jak wstrzelicie w czyjś gust. No ja wiem, że nie za każdym razem można wstrzelić. Powiem Wam szczerze, że ja nie Nie lubię kupować komuś prezentów. Nie dlatego, że nie lubię dawać, bo dawać lubię, tylko nie lubię wybierać, bo nie wiem, kto lubi jaką perfumę. Ja lubię słodkie, ktoś inny, moja przyjaciółka lubi kompletnie co innego ode mnie. Mi się takie rzeczy podobają, jej się to nie podoba. Także wiecie, o co chodzi. To po prostu jest każdego indywidualna sprawa. No ale jak Wy tutaj już widzicie, co ja tutaj Wam przygotowałam, to po prostu będziecie wiedzieli, czy Wam się podobają te rzeczy, czy Wam się nie podobają, czy Wam będą pasowały, czy Wam będą pasowały do Waszego wystroju, do Waszej pielęgnacji, że tak powiem. No do pielęgnacji to chyba każdemu będzie pasowało. No, także tak. Także pamiętajcie o subach, bo lecimy dalej. I następne rozdanie, powiem Wam szczerze, że nie wiem, na ile będzie. Zobaczymy tutaj, jak tu będziemy losować, od ilu wystartujemy. I następne rozdanie zrobimy również, myślę, że bardzo szybciutko, bo dzięki Wam te suby tak idą, że ja po prostu budzę się, mój mąż już siedzi z moim telefonem, mówi: Sylwia, wiesz ile jest? Tyle i tyle. Ja mówię, no chyba żartujesz. Mówię, to jest po prostu niemożliwe, to jest po prostu niemożliwe. Za wszystko Wam bardzo serdecznie, z całego serca dziękuję. No bo gdyby nie Wy, gdyby również nie ja, to tego by nie było. Cieszę się bardzo, że doceniacie to, że tu Wam vloguję, że Wam robię te przeglądy. No, także tak to wygląda. No, także chyba będę kończyć. Jeszcze na koniec Wam pokażę tą sukienkę, jaką sobie kupiłam, ale tu muszę przejść już do salonu, bo siedzę tu u córki na wyrku. O, pokażę Wam zagłowie. Zobaczcie, takie welurowe zagłowie. Pewnie pytalibyście się, <laughs> gdzie ja je kupiłam. Sama zrobiłam. Mieliśmy taką gąbkę, płytę. Takie guziczki kiedyś kupiłam w Anglii, ale tu można w Polsce bez problemu na Allegro czy na jakichś innych stronach kupić. Kupiłam taki piękny, welurowy materiał, nie za miliony, bo takie zagłowie możecie dostać po kilkaset złotych, a sami możecie zrobić sobie takie zagłowie i nie trzeba wydawać milionów. Także tu był potrzebny tylko taker, guziczki, sznurek, deska, gąbka, materiał i finito. Piękne zagłowie jest zrobione. Do tego ona ma jeszcze tutaj multum takich pięknych welurowych poduszek. Również to jej całe obicie łóżka jest obite tym welurowym, pięknym, granatowym materiałem. Szukam jeszcze gdzieś takiej granatowej zasłony, bo kiedyś, powiem Wam szczerze, że kupiłam w mrówce, ale zawiesiłam i był całkowicie inny odcień i no, jak ja nie lubię tak zwracać do sklepów, tak musiałam to zwrócić, bo to wpadał taki w ogóle w jakiś taki w ogóle inny kolor. Taki mi się podoba i ona również taki akceptuje, więc taki będę musiała jej zakupić.
Dobra, koniec mojej gadaniny. Przechodzę jeszcze tylko do tej sukienki, pokażę Wam. No, także pamiętajcie, lato, subskrypcja, lajki, udostępniajcie i jedziemy. 2 tygodnie, 2 tygodnie do następnego wtorku i w środę jest losowanie. Dobra, teraz Wam pokażę sukienkę. Musiałam trochę tu obniżyć kamerę, więc może to głupio wyglądać, że o, prawie połowy głowy mi nie widać. Więc ona wygląda tak. Tu jeszcze ma taki, jak widzicie, taki, nie wiem, jak to się tam nazywa, ma paseczek. Jak ktoś chce paseczek założyć, to jest jeszcze paseczek, można sobie go bardziej, tak wiecie, związać mocniej. Guziczki i zobaczcie, jak ona ładnie wygląda z przodu. Jest trochę krótsza, z tyłu dłuższa. Ma rękawki, jak się podwinie, to również fajnie będzie to wyglądało. Torebunia, jakieś okularki, klapeczki i świetnie wyglądacie. Także jak będę pamiętała, na następnym razem powiem Wam ten sklep, bo naprawdę on jest w pasażu w Olsztynie przy dworcu i ja nie wiem, co to jest, coś na ty, ale nie pamiętam dokładnie nazwy. Teraz są na promocji, chyba 59 zł zapłaciłam za tą sukienkę, ale wiem, że na 100% można dostać w Sinsayu, więc szukajcie. Zobaczcie, mam duże piersi i jak fajnie można wyglądać w takiej sukieneczce. Dobra, to już wszystko. Trzymajcie się i życzę powodzenia.